Wszyscy wierzyli, że wygrał. Choroba wróciła i zabrała go nagle. Zmarł Bas Tajpan, legenda reggae, mąż, ojciec, człowiek wielkiego serca. Tu Alicja, a wy oglądacie mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś nadszedł czas na pożegnanie wyjątkowego artysty Bas Tajpana, czyli Damiana Krępy. Człowieka, który był nie tylko pionierem polskiego reggae i raggamuffinu, ale też kimś, kto, jak mówią jego przyjaciele i fani, zawsze miał otwarte serce. Wieść o jego śmierci wstrząsnęła całą muzyczną Polską. Odszedł za wcześnie, w wieku zaledwie 47 lat. Choroba, którą kiedyś pokonał, powróciła. I tym razem nie dała mu już szans. Informację o śmierci artysty przekazał prezydent Dąbrowy Górniczej, Marcin Bazylak. Zrobił to z ogromnym żalem, bo Damian był nie tylko muzykiem, ale też obywatelem tego miasta, związanym z nim od urodzenia. Jak napisał prezydent, był człowiekiem wielkiego serca. Kochał życie, ludzi i przede wszystkim swoją rodzinę. I właśnie ta miłość do ludzi wybrzmiewała w jego muzyce przez lata. Miał żonę, dzieci. Miał marzenia, pasje, plany. I niestety miał też przeciwnika, którego znał już wcześniej, nowotwór. Gdy wydawało się, że choroba została pokonana, przyszło bolesne rozczarowanie. Nowotwór wrócił nagle i odebrał go bliskim. Damian Krępa urodził się 14 marca 1978 roku. Dla wielu był ojcem chrzestnym polskiego raggamuffinu. Zaczynał w zespołach takich jak Mustafari, Ushat Sound System i High Higher. Ale to jego solowa droga przyniosła mu największy rozgłos. Wydał 7 albumów, ostatni, zatytułowany Teraz, ukazał się w 2020 roku. Tworzył z autentycznością, która zjednywała fanów z różnych środowisk reggae, hip-hopu, muzyki miejskiej. Współpracował z największymi, Bob Onem, Hemp Gru, Miłoszem. Ten ostatni jako jeden z pierwszych pożegnał go w wzruszający sposób, udostępniając wspólny utwór. Dla fanów to cios. Social media zalały wspomnienia, zdjęcia, cytaty z jego tekstów. Piszą o nim jako o człowieku ciepłym i prawdziwym. Niektórzy mówią wprost, on nie tylko grał muzykę, on nią żył. Był postacią wyjątkową także poza sceną. Zaangażowany społecznie, pomocny, aktywny w życiu Dąbrowy Górniczej. Prezydent miasta wspominał jego działalność i serce, z jakim angażował się w lokalne inicjatywy.
Damian nigdy nie uciekał przed ludźmi. Wręcz przeciwnie, był tam, gdzie ktoś potrzebował wsparcia. Trudno pogodzić się z jego odejściem. 47 lat to za wcześnie. Szczególnie gdy odchodzi ktoś, kto miał jeszcze tyle do powiedzenia. Ale jak mówi wielu jego fanów, muzyka nie umiera. Jego utwory, przesłanie i energia będą żyć w nas dalej. Także w sercach tych, którzy dopiero teraz odkryją jego twórczość. Rodzinie, bliskim i wszystkim, którzy dziś czują tę pustkę, składam wyrazy najgłębszego współczucia. Damianie, spoczywaj w pokoju. Dziękujemy za każdą nutę, każde słowo i każdą chwilę, w której twoja muzyka była z nami. Jeśli ten materiał poruszył wasze serca, zostawcie komentarz z waszym wspomnieniem o Bas Tajpanie. A jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, zasubskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Pamiętajcie, muzyka łączy, nawet w największej żałobie.